Droga Wago, dzisiaj pytamy, czy ona, on o mnie myśli. No i odpowiedź jest twierdząca. Gdy tasowałam dla Ciebie karty, to takim ruchem parabolicznym te dwie karty spłynęły w kierunku dolnym, więc musiałam je łapać dla Ciebie, ale złapałam. Mamy kartę, na której e, rycerza kielichów, na której ktoś komuś ofiarowuje kielich miłosny. Tutaj akurat jest to kobieta w seksownej czerwonej sukni. To możesz być ty, jeśli jesteś kobietą, ale niekoniecznie, bo w tarocie płeć kompletnie nie ma znaczenia. Ktoś komuś chce ten kielich miłości ofiarować. Czy się to wydarzy? Nie wiemy. Na tej karcie prawdopodobnie to się wydarzy, bo pokazuje Before Tarot wszystkie te karty moment przed. Z kolei karta po prawej to jest karta wodnika. Bardzo silna, może jesteś wodnikiem, a w, na przykład w ascendencie, w jakimś innym kawałku Twojego kosmogramu, niekoniecznie w stu procentach jesteśmy przecież wagą. A może to jest osoba spod znaku wodnika. I tutaj znowu płeć nie ma znaczenia, ale widzimy tutaj seksowną kobietę, która na ramieniu ma boćka, więc mamy tutaj ostrzeżenie przed tym, że kto niekoniecznie planuje, no to może życie samo zaplanować nowe życie. No i druga rzecz, ta kobieta się bardzo dobrze ze sobą czuje. Jest bardzo zmysłowa, właściwie nie potrzebuje ubrania, jak widzimy na tej karcie. Zasłania się jedynie subtelnie dwoma dzbanami, z których za chwilę będzie przelewać wodę z dzbana do dzbana, czyli może dać nowe życie. Drogie Wagusie, dużo szczęścia w miłości i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie.